Cześć, cześć, witam Was w kolejnym odcinku programu Tomasz w Biznesie. Ja nazywam się Tomasz Gulla, a dzisiaj opowiem o, uważam, dosyć ważnej kwestii, a mianowicie wykreślenie hipoteki z księgi wieczystej w przypadku wygranej sprawy o unieważnienie kredytu frankowego. Tak jak na początku wskazałem, jeśli już masz ten wyrok uwzględniający powództwo frankowe, w szczególności jeśli ten wyrok jest już prawomocny, możesz pokusić się o wykreślenie hipoteki. Oczywiście, frankowiczu, jeśli korzystasz z pomocy profesjonalnego pełnomocnika, adwokata, radcy prawnego, nic innego nie pozostaje, jak właśnie skorzystać z jego pomocy, aby on właśnie sporządził ten stosowny wniosek. Natomiast jeśli samodzielnie chcesz dokonać tego wykreślenia, obejrzyj dzisiejszy odcinek. Zadajesz sobie pytanie, co jest potrzebne do wykreślenia hipoteki z księgi wieczystej? No bo skoro mamy już prawomocny wyrok unieważniający tą umowę hipoteczną, to tak naprawdę możemy zwrócić się do banku o przesłanie tak zwanego listu mazalnego, czyli jakby zgody oświadczenia banku o zgodę na wykreślenie hipoteki. Możecie pobrać ze strony internetowej Ministerstwa Sprawiedliwości lub skorzystać z udostępnionego przeze mnie wzoru, to jest formularz KW wpis. To jest wniosek o wpis do księgi wieczystej. Ten wniosek już po części został przeze mnie wypełniony i w pewnych miejscach pozostawiłem wolne pola, żebyście mogli uzupełnić te swoje dane. Musicie zacząć od wypełnienia punktu pierwszego, czyli sądu rejonowego, do którego będziecie składać. To oczywiście sąd rejonowy, w którym prowadzona jest wasza księga wieczysta do tej konkretnej waszej nieruchomości. Wpisujecie oczywiście Wydział Ksiąg Wieczystych, może być to trzeci, może być to piąty, musicie sprawdzić oczywiście na stronie internetowej. Kolejny punkt, trzeci, to jest bardzo ważny punkt, bo musicie prawidłowo wpisać numer swojej księgi wieczystej, czyli tej nieruchomości, w której chcecie dokonać zmian. Potem przechodzicie do punktu dopiero tutaj w zasadzie przed siódmym, czyli zakreślacie, że to jest wpis prawa ograniczenia w rozporządzeniu nieruchomością, roszczeniu lub hipoteki, zaznaczacie ten symbolem, tutaj X. I w punkcie siódmym wpisujecie, że wnosicie o wykreślenie księgi wieczystej o numerze, czyli ponownie wskazujecie, jaka to jest księga wieczysta i w zależności co macie wpisane w dziale czwartym, czyli czy jest to hipoteka umowna, kaucyjna w kwocie, wskazujecie, jaką kwota była wskazana w hipotece wraz ze wszystkimi odnoszącymi się w niej wpisami dodatkowymi ustanowionymi na rzecz jakiego banku. To może być mBank, może być PKO, może być to jakiś inny bank. I dalej tutaj, jak macie wskazane, ustanowiony na zabezpieczenie spłaty wierzytelności kapitałowej głównej oraz należności ubocznych banku, odsetek umownych, karnych opłat oraz wszelkich innych kosztów z tytułu umowy kredytu, numer, wskazujecie numer umowy i z dnia taki i taki. Ale ten zapis będziecie mieli już w samej hipotece i najlepiej byłoby go skopiować. Następnie przechodzimy do wpisania danych wnioskodawcy, czyli wskazujecie swój własny numer PESEL, Wskazujecie numer PESEL, imię, nazwisko oczywiście, imię ojca, imię matki, kraj zamieszkania, miejscowość, ulicę, numer budynku, numer lokalu, kod pocztowy, pocztę. Przechodzimy dalej, wskazujemy uczestnika postępowania. W tym przypadku będzie to bank, który dokonał wpisu tej hipoteki. I tak naprawdę to już prawie koniec naszego formularza, bo wskazujemy oczywiście jako załączniki tutaj oświadczenie banku. To oświadczenie banku, czyli ten list mazalny, który otrzymaliście, musicie załączyć w oryginale. Musicie wskazać jego oczywiście, z jakiego to banku jest to oświadczenie, z jakiego dnia. Musicie również załączyć załączone do tego oświadczenia pełnomocnika pracownika banku, który to na tym oświadczeniu złożył podpis. Oczywiście również zostawiamy oryginał, przesyłamy oryginał do sądu. Przedstawiamy również wydruk odpisu aktualnego KRS banku. On jest dostępny na stronie Ministerstwa Sprawiedliwości. Link do tego KRS-u, do tego Krajowego Rejestru Sądowego pozostawię w komentarzu. I musicie również dokonać opłatę sądową w wysokości 100 zł. Możecie dokonać tą opłatę oczywiście w kasie sądu, aczkolwiek proponuję zrobić już przelew na dany rachunek bankowy sądu. Oczywiście zanim to zrobicie, sprawdźcie na stronie internetowej, jaki to jest rachunek, ponieważ niektóre sądy mają przydzielony odrębny rachunek do każdego z różnych wydziałów, więc musicie ustalić, który jest prawidłowy. I ten dowód potwierdzenia opłaty sądowej musicie załączyć do tego wniosku. Oczywiście podpisujemy się pełnym imieniem, nazwiskiem, wskazujemy datę wniosku i składamy podpis. I to by było na tyle. Tak naprawdę ten wniosek, wypełnienie tego wniosku, jeśli będziecie mieli przygotowane wszystkie informacje, nie powinien Wam zająć dłużej niż w mojej ocenie 5-10 minut. I dzisiejszy opis tego wniosku dotyczy głównie kwestii, kiedy mamy list mazalny. Składamy taki wniosek do sądu. Najlepiej uda się osobiście złożyć na biurze podawczym, ewentualnie można oczywiście wysłać. Zostawić oczywiście sobie drugi egzemplarz dla siebie. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że takie krótkie wprowadzenie, jak wypełnić wniosek o wykreślenie hipoteki, będzie dla Was wystarczający i pomocny. W razie pytań proszę zostawić komentarz. Pozdrawiam serdecznie, zapraszam na kolejne odcinki programu Tomasz w Biznesie. Do zobaczenia. Cześć!